Pam bararau, pam bararau, pam bararararau. Siemanko, ja jestem Kaiko Szpotan i dzisiaj pogramy sobie w Minecrafta na moim serwerze. I P. O kurde, nie, ja nie cierpię mapy. Uuu, co tam jest? Wiem, co tam jest, kurde. Ujujujuju, mapę sobie przybliżam. Dobra, którym to się Dobra, dzisiaj sobie obiecałem, że będzie ktoś ze mną nagrać mógł, no ale widzicie, nikt, wszyscy do szkoły, a ja siedzę w domu, bo ja mam dopiero na później lekcję. Kolana pięty, kolana pięty. Nie, wy tu nic nie widzicie, więc ja to zrobię poza odcinkiem. Dobra, co by tu zrobić? No może zrobimy drugie, kolejne piętro na naszych więźniów. Nie wiem, możemy zrobić dla jeszcze jednego więźnia. Czyli dla, nie wiem, jakiegoś głupka, który będzie chciał. Ja już wiem dla kogo. Znam takiego tego głupka, który zawsze chciał. O, już jego cela gotowa. I gówno jeść. Kto zna kaczuszki, ręk, e, łapka do góry. Kto nie cierpi kaczuszek, ręk, łapka do góry. Kto, kto, kto lubi kaczuszki, łapka w dół. Ja akurat nie cierpię kaczuszek. O, dobra. Cela. Wiktor jeden dwa trzy. Tak się nazywa ten gościu, który... No i mamy już trzy cele dla każdego.
Czarno w celi. Nikogo już nie ma. Wszyscy już pomarli. Nikt już nie umiera. Każdy już nie żyje. Każdy poumierał. Każdy zaraz dednie. Taka jest ma przepowiednia. Kto tutaj znalazł się w tym więzieniu? To ma pecha dzisiaj. Dobra. Więźniowie. Zaraz zapalimy sobie świeczkę. Tam. Aż mi świeczką zapalisz. Zapachniało. Dobra. Już. Tutaj jest jasno. Tylko ja nie będę już tam wchodził. Pił. Tam zrobimy sobie schodki, a ja zrobię sobie i zrobimy sobie dom mój admina. Ja tu zapiszę sobie to miejsce. I będziemy się widzieć po jakimś tam czasie. Jeszcze chwilka. O ja cię, ale trochę daleko. Dobra, już jesteśmy w tym miejscu. Budujemy sobie dom z drewna. O, dobra. O, już jest jasno. Trzy, cztery, cztery, dwa, trzy, cztery. Musiało być pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Tutaj będzie musiało mieć trzy. Jeden, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. Po co mi takie duże, po co mi taka duża chałupa? Bo admin zawsze ma dużą chałupę. Dziwne. Po co mi taka duża chałupa? Bo admin zawsze ma dużą chałupę. Ja, ja mam akurat drewienka, ładną chałupę będę miał.
Teraz zrobię sobie pokój, gdzie ja będę mieszkał. Tu będzie cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. O! Jeden, trzy, cztery. Dobra. No i tutaj będzie mój pokoik. Tu będę mieszkał, mieszkał, mieszkał. Tu będę mieszkał. Lululu. Kolana, kolana, kolana pęty, kolana pęty, kolana pęty. Musisz być napięty jak gówno się. Dobra. To będzie teraz taki. Może zrobię dzisiaj sobie tutaj tylko taką obwódkę, ale w następnym odcinku to będziemy upiększać. Nawet zrobimy kominek. Kominek by było fajnie. Nie no, kominka to może nie zrobimy. A, znam taki jeden trik na kominek. Tylko że będzie się... On dom się nie zapali. Znam. Teraz pójdziemy do więzienia. Zobaczymy, co tam. Co tam nasi, co tam w naszym więzieniu się dzieje. Byle tylko nikt tam nam nic nie robił. Nikt nam nie majstrował. A ja wszystko widzę, kto co wchodzi na serwer, tylko że nikt na razie nie wszedł. O, jak fajnie będzie. Będzie tak dotąd. A tu będzie takie sobie schodki. O. I ładnie będzie. Teraz zobaczycie. Dzisiaj to mam W F. Powiedzieć wam, co dzisiaj mam. <laughs> Najfajniejszy dzień w, w szkole. E, Polski, potem W F, potem W F, potem przyroda, potem wychowawcza i do domu. O matko, ja nie chciałem tak wykopać. O matulo, co to będzie, co to będzie? Czy ładny ten dom w ogóle będzie? Nie wiem. Jakoś buduję tak dziwnie. Czasami wychodzą ładne domki, a czasami nie. Widzicie, jak mi się O. O, ładny będzie. No dobra. Jeszcze raz dzień. O. I polecimy do swojego więzienia. Lecimy do swojego więzienia. Daleko trochę to więzienie. Ale za daleko. O, dobra, już mamy więzienie. To... Siu, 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 siu. Nie da się tu tak. Dobra, tutaj. Na razie nic się tu nie dzieje w tym więzieniu. Tutaj może będzie takie... Może... Nie, nie. Nie wiem, no może im tu zrobić takie pole do koszykówki. A nie, nie. Dobra, tu się już pożegnamy, bo ten filmik już pewnie ma już bardzo długo. Zaraz zobaczę. dziesięć minut. Dobra. Tu się żegnam z wami. Kurde, nie mam miecza. Gdzie jest miecz? Mieczyku. Sojusz, sojusz. I żegnam się z wami tak jak zacząłem. I pa!